Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Wówczas niektórzy z jego uczniów mówili między sobą: Cóż to znaczy, co nam mówi? Chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie. Oraz idę do Ojca. Mówili więc: Cóż znaczy ta chwila, o której mówi? Nie rozumiemy tego, co powiada. Jezus poznał, że chcieli Go pytać, i rzekł do nich: Pytacie się jeden drugiego o to, że powiedziałem: chwila, a nie będziecie mnie widzieć, i znowu chwila, a ujrzycie mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dobra, radosna wiadomość, Ewangelia. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz przemieni się w radość. Jest taki Boży smutek spowodowany oddaleniem się od Boga. Kiedy człowiek kogoś bardzo kocha, to tęskni za nim. Kiedy się z nim rozstaje, to przeżywa smutek. Szczególny smutek pojawia się wtedy, kiedy ktoś z bliskich, z rodziny odchodzi, kiedy się trzeba z nim pożegnać. Ostatnio rozmawiałem z moim synem chrzestnym, czyli chrześniakiem, bratem ciotecznym, który w poniedziałek żegnał się ze swoją córeczką, która urodziła się martwa. Cała rodzina się z nią żegnała. Starsze rodzeństwo przyszło do szpitala, żeby się pożegnać. Przygotowują się teraz do pożegnania, do pogrzebu. Jest to smutny czas, ale przeżywają po Bożemu, z taką nadzieją, że pierwsza osoba z tej właśnie rodziny, z tych jego dzieci jest już w niebie i czeka na nich. Na początku rzeczywiście doświadczamy wtedy smutku, rozdarcia serca, ale kiedy spotkamy się w niebie, wszyscy będziemy radośni.
Natomiast co robi świat w takiej sytuacji? Czy zastanawia się nad śmiercią, nad tajemnicą przejścia? Żeby o tym nie myśleć, często zajmuje się różnego rodzaju rozrywkami, zabawami, weselami. Świat będzie się weselił, wy będziecie płakać i zawodzić. Czas takiej ogólnej, można by powiedzieć, kwarantanny, którą przeżywamy, kiedy często modlimy się o ustanie pandemii, myślę, że to jest ten czas błogosławiony dla nas, że możemy się nad sobą trochę zasmucić. Zasmucić nad swoją wiarą, nad tym, że jesteśmy tak bardzo od Boga jeszcze daleko, że tak za niebem jeszcze nie tęsknimy, że tak wszystko robimy, aby jednak, żeby o tym niebie nie myśleć. Zauważmy, że jeszcze niedawno przeżywaliśmy właśnie w czwartek uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa, ale mało kto przychodził do kościoła w tym dniu. Mało kto się przejmował taką uroczystością, takim wielkim świętem. Może dlatego, że mało się przejmuje w ogóle niebem każdy z nas. Kiedyś robiono badania w polskim społeczeństwie, czy jaki procent w ogóle wierzy w niebo. I okazało się, że jakieś 40% katolików nie wierzy w niebo. Nie wie, czy w ogóle jest coś tam po śmierci. Chodzą do kościoła tylko po to, żeby tu na ziemi jakoś tam Pan Bóg im błogosławił, żeby dawał zdrówko, żeby w miarę było jakoś tutaj spokojnie. Ale czy to niebo jest? Nie wiadomo. Kiedyś robiono jeszcze badania wiary w piekło. To jeszcze mniej ludzi wierzy w piekło. Kiedy były prowadzone badania nad religijnością młodzieży polskiej, która w świecie przoduje, jeżeli chodzi o odejście od wiary w Boga, w Kościół, to okazało się, że polska młodzież bardziej wierzy w reinkarnację niż młodzież japońska. Czy nie jest to czas, aby się zasmucić nad tym, podjąć pokutę? My tak prosimy, Panie Boże, oddal od nas tę epidemię, ale czy my podczas tej epidemii rzeczywiście się nawróciliśmy? Czy żałowaliśmy za swoje grzechy, za swoją niewiarę? Czy rzeczywiście zasługujemy na to, żeby ta epidemia odeszła? Czy się pod wpływem tego doświadczenia nawróciliśmy? Warto zadać sobie to pytanie. Jak zmienia się nasze serce? Czy podejmujemy jakieś konkretne zadania w tym czasie, żeby się oddzielić od tego, co było do tej pory grzeszne?
I tak po Bożemu się zasmucić. Są dwa rodzaje smutku. Wiemy już, że inaczej smucił się święty Piotr, inaczej Judasz. Panu Bogu chodzi o to Boże zasmucenie, tak jak Piotr się zasmucił. Święty Paweł, kiedy pisał w jednym z listów też do Koryntian, mówił, żeby się też zasmucili po Bożemu, żeby nie bronili tych, którzy grzeszą, ale właśnie, żeby się zasmucili nad ich grzechem. Dzisiaj, kiedy patrzymy na Pana Jezusa, który żegna się z apostołami na ostatniej wieczerzy, w czwartek to jest taki dzień, kiedy wspominamy ustanowienie Eucharystii, kapłaństwa, też prośmy za tych, którzy nie mają poczucia grzechu, którzy nie są przekonani o grzechu, nie potrafią się zasmucić, żałować. Wręcz przeciwnie, domagają się nawet w Kościele, żeby coś, co wcześniej było uważane za grzech, teraz żeby było wprowadzone jako prawo człowieka, żeby na przykład rozwodnicy mogli iść do Komunii Świętej, żeby błogosławić związki homoseksualne. To wszystko zamiast prowadzić do nawrócenia, próbuje się odwrócić nauczanie Kościoła po to, żeby Kościół dopasował się do grzechu, żeby go uznał za coś, co każdy człowiek powinien mieć do tego prawo. Prośmy dzisiaj Pana Jezusa o Ducha Świętego dla nas, aby nas przekonywał o grzechu, prowadził do daru łez, abyśmy umieli zapłakać nad swoimi grzechami, abyśmy mogli też doświadczyć podniesienia przez Boga i Jego pocieszenia, aby Duch Święty, Pocieszyciel, dawał nam swój pokój i swoją radość. Amen.